Cześć, dzisiaj drugi dzień targów. Zapraszam Was na relację z targów FAST z Krakowa, Hunt Expo. Miejsca wystawowe były dwa, większa hala Wisła oraz mniejsza hala Dunaj. Oczywiście większa należała do łowczych i do tych z pozwoleniami łowieckimi. No niestety ta mniejsza tylko i wyłącznie w małej części tych targów do tych, którzy mają pozwolenie sportowe lub kolekcjonerskie. Chociaż sami przekonacie się, że nie było tak kolorowo. Na dzień dobry przy samym wejściu oczywiście rozłożyła się kolba. Dlaczego? No dlatego, że pewnie najwięcej tego wszystkiego ze sobą przywieźli. Trochę sprzętu survivalowego, troszkę sprzętu dla łowczych, trochę sprzętu dla strzelców sportowych. No uwaga, nie, niestety nie było tu wiele. Troszkę strzelb, dosłownie kilka karabinów, scyzoryki, noże, sprzęt survivalowy, naprawdę dobrej jakości optyka. To było 90% miejsca wystawowego kolby. Generalnie można odnieść wrażenie, że te targi były w przeważającej części nastawione właśnie na łowiectwo, myślistwo i tak naprawdę tyle. Na samym dole można było wyczytać faktycznie w materiałach prasowych, że jest również ekspozycja sportowa. Jednak uwierzcie mi, nie było tego naprawdę wiele i trzeba było dobrze, dobrze poszukać. Widzicie tutaj bardzo niewielką część, jeśli chodzi o pistolety i to słuchajcie, 22 LR, tak. Jeśli chodzi o broń krótką, no niestety nie spodziewajcie się wiele dzisiaj w tym odcinku, po prostu poza tym optyka, tak jak widzicie w Pulsarze było tego sporo, od cen naprawdę takich mini, mini, gdzie można powiedzieć każdego stać, do cen, które naprawdę wydzierały z butów. Na targach, jak sami widzicie, mnóstwo było innych różnych gadżetów związanych z myślistwem, z łowiectwem. <laughs> Można było, słuchajcie, przyjść na głoda i wyjść najedzonym. Firma Deer zaprezentowała nam małe stoisko, gdzie można było założyć gogle VR, jakąś taką plastikowo-drewnianą strzelbę i popróbować gdzieś postrzelać nie wiadomo do jakiej zwierzyny. No cóż, widać było tutaj w większości, zdecydowanej większości ludzi zajawionych łowiectwem. Naprawdę każdy przymierzał, próbował optykę, wymieniali się spostrzeżeniami, dobierali przeróżne akcesoria do swojego wyposażenia.
Dużo elementów, gdzie faktycznie nasze dzieciaki mogłyby popróbować strzelania do jakiejś tarczy, czy laserowego użycia broni, czy przetestowania, jak wygląda trzymanie prawdziwego pistoletu w dłoni, jeżeli ktoś tego wcześniej nie robił. No i znów akcesoria, akcesoria, akcesoria. Beretta miała świetne stanowisko, również jedno z większych, naprawdę jeszcze nie widziałem tak dużej konfekcji, jeśli chodzi o konfekcję niezwiązaną z bronią. I znów noże, noże, jeszcze raz noże. Ceny od kilkudziesięciu złotych do naprawdę cen w tysiącach. Ciekawe rozwiązania zaproponowała firma Stiller, gdzie można było dokupić takie właśnie, jak widzicie, namioty na swoje auta. I jednym z fajniejszych tutaj tematów były, posłuchajcie, powerbanki. Popatrzcie, to są powerbanki wielkie jak dom. Nie ma co ukrywać, ale sprzęt survivalowy również monopolizował te właśnie targi. I znów mnóstwo noktowizji, mnóstwo optyki. Jakie są moje przemyślenia po tych targach? No cóż, jestem mile zaskoczony, że można było faktycznie wpaść bez najmniejszego problemu, przelecieć się po stoiskach, popróbować różnych pyszności. Jak widzicie, Polski Związek Łowiecki częstował kogo się da i czym się da, można było naprawdę dostać cukrzycy. Żałuję, że nie dotarłem do Poznania na targi, gdzie można było faktycznie chociaż raz wziąć broń krótką do ręki albo potestować karabiny naprawdę z różnych stron świata. Generalnie optyka, optyka, noktowizja oraz ubiór, jak i noże i sprzęt survivalowy. Można powiedzieć, że to była przeważająca część ekspozycji targów Hunt Expo. Ten, kto nastawiony był na zobaczenie tutaj broni sportowej lub ba, kolekcjonerskiej, no niestety odjechał <laughs> z kwitkiem.
Nie ma co, ale sam jestem naprawdę przemile zaskoczony, gdyż nigdy nie widziałem na oczy tak fajnych, ładnych, pięknych rzeczy właśnie związanych z łowiectwem. Tego pana chyba skądś znamy, nie? I po raz kolejny jeepy, Fordy oraz inne auta. No miałem czasem wrażenie, że poruszam się <laughs> po jakimś dobrym salonie samochodowym. I jeszcze więcej ciuchów. A tu coś dla piesków, popatrzcie. Ciekawy sprzęt, oczywiście dla łowczych jest to sprawa idealna, ale pomyślcie wy, jeśli macie pieska, czy nie zakupilibyście takiej obroży. Tutaj coś z Ukrainy. Żołnierz ukraiński chwalił się bronią, jakimiś AR-ami 15 oraz super sprzętem, gdzie można było zobaczyć, jak wygląda Terminator XXI wieku. No i pani Honoratka, leśna gratka. Niestety zajęta było, nie można było nawet podać dłoni. I znów optyka, optyka i jeszcze raz noktowizja. Ten Browning zrobił na mnie piorunujące wrażenie, tak jak również jego cena. Nareszcie dotarłem na część sportową, to znaczy miała tu być wystawa przede wszystkim broni sportowej. No słuchajcie, poza paroma karabinkami oraz sprzętem, który kompletnie do mnie nie trafia. Myślę tutaj o sprzęcie Hubertusa. No cóż, temat przede wszystkim dla waszych pociech. Można było wpaść z dzieckiem. Mnóstwo strzelnic laserowych, mnóstwo miejsc, gdzie można było z pukawek 6 mm ASG powalić do jakichkolwiek tarcz. Oczywiście Redwin Optic Polska. Mnóstwo fajnego sprzętu, chociaż wydaje mi się, że na innych targach trochę bardziej się starali.
Zobaczyłem oczywiście pierwszy raz na żywo coś, co zrobiło na mnie faktycznie wrażenie. Niestety na tą chwilę firma GK Arms nie będzie produkowała sprzętu, kompensatorów właściwie do Beretty APX, którą ja posiadam. No nic, ale i tak to wygląda świetnie i można naprawdę zamówić u nich, przypuszczam, każdy rodzaj kompensatora podrzutu i odrzutu. No a tu ciekawa sprawa. Popatrzcie, jak wyglądało stoisko Wojska Polskiego. Pustki. <laughs> No, o tym chyba, to chyba mówi jednak <laughs> samo za siebie. Ludzie omijali to stoisko naprawdę <laughs> szerokim łukiem. Dlaczego? Znacie tą panią? Dwie, można powiedzieć, mini aule wykładowe. Coś o językach spustowych, coś o taktyce, coś o łowiectwie i deczko survivalu. No, skoro w końcu był to festiwal aktywności strzeleckich Kraków. Coś dla radiooperatorów oraz amatorów krótkofalówkarstwa. Ciekawe, czy mogą się tym połączyć z okiem Moskwy. <laughs> Jak sami widzicie, tak jak powiedziałem, dla strzelców sportowych niewiele, dosłownie kilka pompek, kilka karabinów, które i tak były przytwierdzone. No i oczywiście laseromania strzelecka dla naszych małych pociech. Tego było po części sportowej za dużo. Kolejny raz strzelanie kuleczkami lub laserem gdzieś tam w tarczę. No cóż, reklama imprez firmowych na targach niech będzie broni na części sportowej. No nie o to nam chodziło. Dosyć fajna wystawa sklepu sklep snajper.pl. Fajne przekroje, jak zbudowane są tłumiki. No cóż, też taką rzecz ja sam osobiście widziałem pierwszy raz i nie powiem, podobało mi się. Cóż, jakie są moje wnioski, bo powoli dochodzimy do końca. No, ja jako strzelec sportowy jestem, że tak powiem, mocno rozczarowany. Czy wybiorę się do Krakowa na Hunt Expo w następnym roku? Wydaje mi się, że nie. Czy jestem w stanie zaprosić Was na te targi? Oczywiście, każdy wybiera co chce i robi jak uważa.
Nie jest tego wiele, no ale cóż, taki żywot.